Hej, witam was serdecznie. Ja jestem Kaftann, a wy oglądacie The Evil Within. Zanim zacznę nową przygodę, chciałbym powiedzieć, że kupiłem dla was jedną dodatkową kopię tej gry. Chciałbym, żebyście zostawili po sobie ocenę i komentarz po obejrzeniu tego filmu i podzielili się ze mną swoimi wrażeniami jak dotąd z The Evil Within. Z losowaniem zwycięzcy poczekam do soboty, wtedy ogłoszę go na Facebooku. Tymczasem bez zbędnego gadania, zacznijmy nową grę.
All units, 1199, expedite cover code 3, Beacon Mental Hospital.
184 copy, code 3, ETA 3 minutes.
Copy 184.
Sorry, detectives. I know you're just coming off a case, but I'm afraid we're gonna have to make a detour.
Sounds serious. Is it a riot?
A call went out just before I picked you up. Said it was multiple homicides. Half a dozen units already on scene.
131, please advise.
Hey, maybe it's the ghost of that doctor who went schizo and chopped up all those patients.
That's not what happened. Some patients disappeared. Some kind of scandal?
Still, gives you the creeps, doesn't it?
127, 124, please respond.
Joseph, you think there's a connection?
It's a possibility. I believe the records were sealed.
Anyone on scene, respond.
Dispatch, this is Detective Castellanos in 184. What's the situation? Over.
184, be advised. Some problem reaching all units on the scene, Beacon Memorial.
Is there any... God damn it!
Jesus!
Junior Detective Kidman. Any thoughts?
Nothing yet. I'm sure we'll know everything once we get there.
What do you make of it?
Connolly, contact dispatch and let them know what's happening. Joseph, Kidman, you're with me. We're gonna have a look around.
Right.
O! Czyżbyśmy już mogli się ruszać? Rozdział pierwszy. Wezwanie. A. Czy pani Kidman jest spokrewniona z panią Nicole Kidman? Poza tym jest bodajże jakimś typem medium. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Całkiem nowoczesny sprzęt. No dobra. To chyba zmierzamy bliżej wejścia. Aha, właśnie. Pasy są celowe. To taki zabieg twórców jakby co. Także, no cóż, wybaczcie, ale pasy muszą być.
Smells like blood.
All right, stay sharp. We're gonna check it out. Don't let anyone else through this door.
I can be an extra set of eyes.
We don't know what's happening here. You're a backup.
Nie wygląda to na spacerek po parku. Ba, no. Okej.
Did you hear something?
Słyszeć, nie słyszeć. Czy ty to widzisz? Czy naprawdę ciebie nie rusza, ile tu jest ciał? Chyba że to nasza robota, jesteśmy już przyzwyczajeni.
Someone alive in here.
Gdzie masz kogoś żywego? Tam, tak? A ja bym sprawdził, czy tu nic nie ma ciekawego. Albo nie.
Are you injured? What happened here?
Can't be real. Impossible. Ruvik is...
I've got him. The security cameras might tell us something.
No dobra. Czyli pierwsze poważne zadanie dla dorosłego człowieka. Kliknij play.
What the hell?
O! Szybko się rozkręciliśmy, co? Cześć, szczurze. Oh shit. Oj. O! Witaj.
Au. I ta muzyka, ja pierdzielę. Co ja mam zrobić, że tak spytam? Nie podoba mi się to. O, fuck. Pacja, czemu nie? Gibaj się. What the fuck? Muzykę wszyscy znamy, ale ja pierdzielę. Kontrol, kontrol, dobrze myślę. Przecież nie mam go chyba zaatakować, nie? Powinien stąd spierdzielać, prawda? Mogę jakoś? Gówno mogę. Muszę się mu przeciwstawić, prawda? Ja pitole. Oj, nie, nie, nie. Mi się to nie podoba. Fuck, klucze jakieś. Zwykłe klucze. Klucze znalezione w piwnicy szpitala psychiatrycznego. Używano ich przed instalacją nowoczesnego systemu bezpieczeństwa. I co mogę z nimi zrobić, że tak spytam? Oh shit. Czy ja mogę otworzyć nimi tę skrzynię? Wrócił do pracy? Nie tu. I co ja mogę zrobić? Nie wiem. Ty? Ty. Grunt to się sukinsynowi nie dać zauważyć. W razie czego mogę go pieprznąć gaśnicą. Jak w DayZ.
Nie podoba mi się to. Zaraz coś pęknie, on mnie zauważy, prawda? Ale cienie grają pięknie. Oh shit! Podciął mi ścięgno Achillesa, ja pierdzielę! Oh fuck! Oh. What the fuck? Nie, ja pierdzielę. <laughs> Zbadaj? Wejdź tam, dawaj, dawaj, dawaj! Ja pierniczę. O, żyję, ała. Shit. No trochę im się tutaj nakręciło w tym szpitalu. What the fuck? To było przerażające. Skąd tam takie maszyny? Skąd ta maszyneria? Jezu. Wy twierdzicie, że w Outlaście się im popieprzyło? To spójrzcie na to. Szpital się zamienił w rzeźnię, ja pierdzielę. Wiecie, jaki etap rzeźni był fajny? Ten w Call of Cthulhu. Mroczne zakątki świata. Halo? Pusto. Ale ja zechcę sprawdzić ten teren. Albowiem twierdzę, że może być tu coś ciekawego. Źle twierdzę. Noga mnie boli. Fuck. Niedobrze. Zostawiam za sobą ślady? Nie, to dobrze. Skąd ten syfon się tu zrobił taki? Jezu. Jeżeli to był szpital, to raczej, no nie wiem, sanepid jakby to zobaczył, to by się chyba popowieszali chłopaki. A, tam ktoś siedzi. Tu są drzwi. Dobra, sprawdzimy najpierw drzwi.
Where's the exit?
Nie tu. Prawda? Znając życie, on na mnie skoczy. Przywita mnie z radością. I będę musiał go zabić.
Stara notatka z kanałów. Za zamkniętą bramą na końcu kanału znajduje się drabina, która prowadzi na stary oddział. Gdybyś tam dotarł, znalazłbyś windę prowadzącą na zewnątrz. Byłbyś tym, który uciekł. Mógłbyś być tym, który przetrwał. R. Dzięki, Romek, za słowa otuchy. Czyżby tu? W ogóle tamto miejsce jest zawalone łańcuchami jak drzwi w Silent Hill 4. The Room. No otwórzże. Otworzysz? Nie. Tańczysz w kółko. No dobra, to rozumiem, że musimy stanąć przy któryś z tych drzwi i się nadziwić, jakie to są zepsute. Okej. O, witaj. Otwarte. Tu zamknięte jak cholera, no więc chyba pozostaje wejść tu. Mogę otworzyć? Nie mogę. A ciebie? Też nie. Całe szczęście jesteś ty. No ale zaraz, to jest ta drabina. To już co, tyle? Gdzieś tu jest winda, tak? I tyle? I to jest koniec bajki? Coś mi tu nie gra. A, nie podciął mi ścięgna, tylko łydkę. Czy ja się cieszę? Nie powinienem się z tego cieszyć, to raczej nie jest pocieszająca sprawa. Nie stęka, jeszcze nie koniec świata. Co my tu mamy? Notatka z kotłowni. Rozpoczęcie testu operacyjnego systemu STEM. Sukces, potwierdzona synchronizacja fal mózgowych. Agent zbiera dane. Wystąpi anomalia, nie chodzi o obiekt. Choć system został wyłączony, obiekt utrzymał synchronizację fal mózgową z gospodarzem. Pojawił się on, ten człowiek. O, okej. Czyli ów człowiek, którego widzieliśmy, okazuje się efektem eksperymentów, czyż nie? Punkt kontrolny. Nie pociesza mnie to. Halo. To tylko butla. To tylko pudełko i to tylko śmietnik. Czy ja mam broń? Czemu jej nie wyjmę? Jestem detektywem, powinienem... A, pewnie okej. Pewnie rzeźnik ją. No dobrze. Oj. It's Outlast and Alien all over again. Shit.
Spierdzielaj stąd. Nie zapowiada się to jak szczęśliwa przejażdżka po parku. The fuck? Czy on tu idzie? To niedobrze. Nie, jednak nie.
Shit.
Oh shit! Au! Jestem trupem. Jestem trupem. Jestem trupem jak cholera. Nie trafiłeś! Co mam podnieść? O, rwanie głowy. Aj. No jakoś muszę twoją uwagę odwrócić do cholery, no. Okej, to już jest jakiś postęp. Miejmy tylko nadzieję, że tu nie wparuje jak pieprzony Messerschmitt. Z chęcią będę miał chwilę spokoju. Nie pogardzę. On tu zaraz przylezie. To by było zbyt piękne. Kurwa, wiedziałem. Spierdzielaj. Koleś.
O, winda, dziękuję. Nie, kurwa. O. Dziękuję. To zdecydowanie nie jest najgorsze, co mnie tu czeka. O, pięknie. To też nie wygląda na zbyt szczęśliwe miejsce. Zwłaszcza jeżeli podłoga jest wyłożona trupami. To pewnie Carol z The Walking Dead. Kto oglądał wczoraj nowy odcinek, ten wie. O rany, przecież jestem przy wyjściu. Ale cud miód malina. Otwieraj.
Hey, Man, I'm sorry, but you never came out.
Where's Joseph?
I'd waited, but... Please, settle down, Leslie.
Settle down, Leslie. Settle down, Leslie. Settle down, Leslie.
Shit! There's no going back.
Shit. Damn it. Are we cut off from everyone?
Everyone must be dead.
Everyone all right back there?
Just a few bumps, we're fine.
Fine. Fine. Fine.
We will be once we're far away.
Fine. Fine.
A little further and we'll be fine.
Fine. Fine. Fine. Fine. Fine. Fine. Fine.
Look out!
Wow! <laughs> Wow! To było coś. To było coś, naprawdę. I mam nadzieję, że się wam podobało. Pamiętajcie, że jeżeli macie ochotę wygrać jedną z kopii, to zostawcie po sobie ocenę i komentarz tymczasem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, moi drodzy, i do miłego usłyszenia.